Wiewiórki i bobry. Dzień dobry. A jak widzicie, dzisiaj kadr taki nieco inny niż zazwyczaj. Niestety klęknął mi aparat, przestał nagrywać dźwięk. Szukam jakiegoś rozwiązania, żeby gawęda ukazała się w czasie, kiedy ukazać się powinna, czyli w środę. Mam nadzieję, że w ten sposób jakoś to wyjdzie, że będzie to jakoś czytelne, widoczne, no i że będziecie zadowoleni. Przechodzimy do gawędy. Ostatnia gawęda, ta o Ryszardzie, miała opowiedzieć też o jego bracie, o Janie. Nie ze wszystkim to się udało, bo tamta była, jak pamiętacie, długa. Do Jana więc wracamy dzisiaj. Zanim jednak do niego przejdziemy, kilka słów jeszcze o tak zwanych Crusader Coins, czyli monetach krzyżowców. Ciekawe takie numizmatyki, numizmaty, dość szeroko, dość często znajdowane artefakty wszędzie tam, gdzie europejskie ziemie przemierzali rycerze ze znakiem krzyża na płaszczach, powracający z Ziemi Świętej i oczywiście na terenach ich królestw, czy też może księstewek, które ci rycerze zajmowali po drodze, a w których obowiązującym środkiem płatniczym były właśnie te monetki. Pierwsza, ta, która nam gdzieś tutaj się pojawi, to moneta Ryszarda z Cypru. Ryszard Cypr podbił przypadkiem w drodze do Ziemi Świętej, tam była jakaś burza, coś dziwnego się działo, no i tak przypadkiem mu się podbiło. Ogólnie krzyżowcy ustanowili wiele takich krótkotrwałych państw feudalnych. Tutaj możemy wymienić hrabstwo Edesji, księstwo Antiochii, hrabstwo Trypolisu, no i oczywiście Królestwo Jerozolimy. O miejscach tych wówczas zwykło się mawiać za morzem, a o ludziach, którzy o ich mieszkańcach, ich mieszkańców określano, nie zamorzanami, określano Frankami. To też jest ciekawe, bo Francuzi z pewnością nie stanowili w tych państwach jakiejś tam znaczącej większości populacyjnej. Pierwotnie z krzyżowcami na te tereny trafiły ich europejskie środki płatnicze, ich pieniądze, czy też pieniążki, jak wtedy mówiono, denary, feningi, szelongi, wykonane w 30-40% ze stopu srebra, o wadze około 1,3 grama, 1,4 grama, no i o bardzo takiej marnej sile nabywczej. Tymczasem Bizancjum i świat muzułmański płacił złotem. Srebro nie było specjalnie popularne, ale istniała alternatywa. Zapomniane w Europie już wówczas, po czasach Cesarstwa Rzymskiego oczywiście, drobne monety miedziane, na które w miastach muzułmańskich istniał wielki, niesłabnący popyt. No, takie zapotrzebowanie. Mamy zatem sporo miedziaków z tego okresu, wybijanych przez krzyżowców, ale mamy też nawiązujące do złotych walorów, złotych monet wschodu, bezenty saraceńskie. Monety wykonane na podobieństwo monet bizantyjskich i egipskich z tamtego okresu. No, w skarbach krzyżowców też często znajdujemy, często się kryją liczne złote krople oszlifowane, nieregularnych kształtów blaszki, też złote. Przypuszcza się, że to były wota ofiarne wykonane specjalnie dla pielgrzymów chcących złożyć ofiary w złocie w miejscu świętym. Złote monety były w tym okresie jednak no, kosztowne, drogie, no wiadomo, złoto zawsze kosztowało. Niejednokrotnie wartość tych złotych monet przekraczała miesięczne wynagrodzenie, miesięczne zarobki. Te blaszki natomiast, te kawałeczki, ważyły znacznie mniej od monet, czyli z automatu były tańsze. Ja znalazłem taki kawałeczek, taką kroplę o wadze 1,4 grama, czy też 2,4, nie pamiętam. Tutaj macie gdzieś niewyraźne zdjęcie na polach w Lamanis. Ogólnie zwykło się te przedmioty nazywać, określać płacidłami bizantyjskimi. Materiał numizmatyczny, jak widzicie, jest bogaty, jest co zbierać. Ale my wracamy do Jana, któremu dzisiejsza gawęda miała być poświęcona. Jak pamiętacie, Jan był najmłodszym synem Henryka II. Jego starszym braciom ojciec zabezpieczył posiadłości. Jan jako schedę miał otrzymać tylko i wyłącznie gotowiznę. I to ojciec żartobliwie nazwał go Johnem Loglandem, Lacklandem, Janem bez ziemi. Jednak Jan stopniowo w oczach Henryka z tego najmłodszego awansował do pozycji syna ulubionego. Wówczas Henryk zrewidował trochę te swoje poglądy, no i zaczął przemyśliwać o korzystnym ożenku dla pociechy. No i prowadził też taki proceder odbierania baronom podległym mu ich ziemi i czynienia nowym władcą tych ziem właśnie Jana. Z nadania ojca Jan został na przykład panem Irlandii w 1177 roku, ale tam objawił się taki niesympatyczny charakter Jana. On z orszakiem rycerzy przybył objąć nowe włości w posiadanie. Na powitanie wyszła mu irlandzka starszyzna. No i na jej widok Jan i jego dwór parsknęli śmiechem. Rozbawiły ich takie pokaźne, duże brody tych Irlandczyków. No, a Jan dodatkowo zaczął ich za te brody tarmosić. Szarpał ich. Irlandczycy uznali, że Jan jest źle wychowanym snobem, z którego nic dobrego nie wyrośnie. No i w sumie nie wyrosło. Historia wyraźnie to wskazuje. Na dokładkę Jan miał ledwie 165 cm wzrostu, mocną budowę, silnie wysklepioną klatkę piersiową i bardzo niestały charakter. Raz był pogodny i hojny, za chwilę dawał upust gniewowi, dławił się tym gniewem, wybuchał wściekłością, był mściwy i okrutny, lubił muzykę, choć nie przepadał za pieśniami, uwielbiał hazard. No i jak na standardy tego średniowiecza, na standardy czasu średniowiecza, może nadmiernie trochę kochał polowania. Zaczytywał się książkami, za jego dworem, to taka ciekawostka, podążała wędrowna biblioteka. Ubierał się z przepychem, a nader wszystko cenił szlachetne kamienie. Miał ich taką dosyć znaczną kolekcję. Po śmierci ojca, która nastąpiła w wyniku zdrady starszych synów i ostatecznego przejścia na ich stronę Jana, on wbił ten gwóźdź do trumny ojca, Ryszard Lwie Serce objął angielski tron. Szybko jednak, jak pamiętacie, wyruszył na krucjatę. Ostatnio Grzesiu Kwieciński wspominał w komentarzach, zamieścił takie ciekawe podsumowanie rządów Ryszarda. Według niego był to Ryszard. Ryszard był złym synem, złym królem, ale doskonałym żołnierzem. Królestwo Ryszard ku irytacji Jana na czas tej swojej krucjaty powierzył pieczy wielmożów. Jan knuł, wchodził w układy, starał się zdyskredytować tych rządzących, by przejąć ster władzy. Ba! Posunął się do tego, że spiskował z Filipem, królem Francji, skądinąd wrogiem Ryszarda. Kiedy Ryszarda pojmano podczas powrotu z krucjaty, Jan rozsiewał pogłoski o jego śmierci i próbował opłacić cesarza Henryka, by ten przetrzymał jego brata w niewoli, Nieco dłużej niż było planowane, aby Jan mógł przejąć władzę w Anglii. Nie wyszło. Nie wyszło, Ryszard wrócił. Jan szybko uciekł do Normandii, gdzie się zaszył. No i rok trwało, zanim go starszy brat odnalazł. Ryszard wybaczył mu, twierdząc tak trochę przekornie, że Jan jest tylko dzieckiem, które miało złych doradców, no i wykonało tam nieprawidłowy ruch. Nie wiem, czy chciał w ten sposób upokorzyć Jana, czy chciał mu dopiec, bo Jan miał wówczas już 27 lat. Dodatkowo Ryszard pozbawił brata za karę większości ziem, no Irlandii mu nie zabrał, no i tam czegoś jeszcze nie pamiętam, ale wyznaczył go swoim następcą. Po śmierci Ryszarda kraj podzielił się na zwolenników Jana i drugiego pretendenta do angielskiej korony, syna starszego brata Jana, nie pamiętam którego brata, w każdym razie chłopiec nazywał się Artur I z Bretanii, którego z całym przekonaniem poparł Filip, król Francji. Jana popierało duchowieństwo, szlachta angielska. Szybko koronowano Jana, bo już w 1199 roku i wówczas rozpętała się wojna na kontynencie. Wojna prowadzona ze zmiennym szczęściem trwała do 1204 roku. Zakończyła się dla Jana utratą tych ziem w zachodniej Francji, utratą Normandii. No tutaj decydowały zasoby. Król Francji był nieco lepiej sytuowany od Jana, posiadał więcej zasobów. No i udało mu się go pokonać. Tu też pojawia się wątek śmierci Artura, którego Jan rzekomo pojmał i podobno własnoręcznie zatłukł na śmierć, co nie przysporzyło mu popularności w tym kontekście bardzo niehonorowe. W 1204 roku pada Château Gaillard, wspaniały zamek Ryszarda, ten, który Ryszard z taką pieczą budował, oblegany był przez 2 lata przez Francuzów. Temu oblężeniu towarzyszyły iście dantejskie sceny, ale to jest temat na zupełnie inną opowieść. Ja streszczę po prostu jej finał. Francuzi zdobyli tą dolną część Podzamcze, znaleźli tam ujście latryny i przez nie dostali się do zamkowej kaplicy. Od wewnątrz ci dywersanci, którzy tam wleźli, otworzyli bramy i zamek upadł. Padło też imperium Henryka II, imperium, które z takim trudem budował. Jan rozpaczliwie potrzebował kasy. Ryszard na koszty związane z krucjatą i na okup dla cesarza Henryka sprzedał lub zastawił wiele królewskich posiadłości, które wcześniej przynosiły zyski.
Zyski koronie, prawda? Janowi pozostało niewiele alternatyw, niewiele źródeł, z których mógł czerpać dochód. No, wykorzystał podatki, zreformował też system sądowy, aby z niego wyciągać kasę. Reforma bardzo uderzyła w możnych, których teraz mógł skarżyć każdy wolny obywatel Anglii, prawda? A ci możni z kolei podlegali mściwemu arbitrażowi króla Jana. Kasa była potrzebna. Zaczął się również konflikt Jana z papieżem. Kiedy ten mianował, papież mianował nowego arcybiskupa Canterbury, Jan nie akceptował wyboru, no bo nie przyjął kasy, prawda? W odpowiedzi na papieską decyzję wygnał mnichów z tamtejszego opactwa. Wówczas papież obłożył Anglię interdyktem, czyli zakazał odprawiania ceremonii kościelnych, wszelkich ceremonii kościelnych. Mowa tutaj o mszach, pogrzebach, ślubach, wiadomo, chrzcinach. Na to Jan odpowiedział konfiskatą majątków tych duchownych, którzy stosowali się do zarządzeń papieskich. Wówczas papież ciach, no co mógł zrobić? Ekskomuniką w Jana, nie? A Jan mu na to terefere kuku. Co mnie twoja ekskomunika, tylu ekskomunikowałeś i wszyscy sobie żyją i radzą sobie i jest okej, nie? Dopiero groźba pozbawienia Jana korony przez papieża, bo papież miał takie prawo, dała efekty, rozpoczęły się mediacje i ostatecznie papież Innocenty III i Jan dogadali się. No i potem do końca papież pozostał takim wiernym stronnikiem Jana, który niejednokrotnie udzielał mu poparcia. Jan znalazł jeszcze jedno źródło przychodów, tak zwany podatek Scudgaze. Polegał on na tym, że można było się opłacić zamiast trafić do armii, do królewskiej armii. No i Jan zbierał go podczas swego panowania 11 razy. Czy była wojna, czy nie była, nieistotne, zbierał. 11 razy, czyli dokładnie tyle, ilu trzech poprzednich monarchów razem wziętych. No tutaj jest taka mała różnica, oni panowali w sumie przez 58 lat, zebrali 11 podatków, Jan panował 17. Brał Jan podatki od dziedziczenia, sprzedawał nominacje szeryfom, opodatkował wdowy, które chciały pozostać w swoim wdowieństwie, sprzedawał urzędy duchownym, pojawił się za jego czasów podatek dochodowy, który do dziś nas zamęcza. Zyskał opinię chciwego i pazernego, a lud się burzył, burzyli się baronowie. Gdy Jan miał z armią ruszać do Francji, odbijać tamtejsze ziemie utracone w 1204 roku, wybuchło powstanie baronów. Stłumiono je i Jan ostatecznie w 1214 roku wyruszył do tej Francji. Odnosił tam początkowo sukcesy, potem przyszło jednak pasmo klęsk. Sposób, w jaki król traktował poddanych, no nie zjednywał mu sympatii, a wręcz spowodował taką masową utratę sojuszników, a skarbiec Jana znów zaświecił pustkami. No, wrócił Jan jak niepyszny na wyspy, nie osiągnąwszy w trakcie tej batalii praktycznie nic. A baronowie obserwowali to wszystko, no i znów podnieśli głowy. Tym razem wspierani przez duchowieństwo, pomniejszą szlachtę, no i cechy mieszczańskie, mieszczan. Stany mieszczańskie to chyba lepsze określenie. Niepowodzenia wojenne, wysokie podatki, nadużycia królewskich urzędników, no i w sumie arogancja samego władcy doprowadziły do kolejnego kryzysu, do kolejnej rebelii baronów. Sytuacja zmusiła Jana do podpisania Magna Carta 15 czerwca 1215 roku. Wcześniej to się nazywało Wielka Karta Swobód. Zapisy karty gwarantowały miastom wolność handlu. Duchowni mieli prawo obsadzania biskupów. Król nie mógł podwyższać podatków bez zgody Królewskiej Rady, bez porozumienia z Królewską Radą. Na tą radę składali się baronowie, biskupi, no i arcybiskup. Nie mógł też król więzić nikogo bez wyroku sądowego. Złamanie przez króla któregoś z tych postanowień, z tych ustaleń uprawniało baronów do wypowiedzenia mu posłuszeństwa, no i oczywiście do nawoływania, szerokiego nawoływania do powszechnego powstania. Uważa się, że Wielka Karta dała początek ustrojowi Anglii, tej monarchii konstytucyjnej, monarchii parlamentarnej i przyczyniła się do powstania brytyjskiego parlamentu. Ze swojej strony baronowie oczywiście w zamian złożyli przysięgę na wierność Janowi. Przysięgali mu wierność. Tak to, moi drodzy, wyglądało. Bardzo szybko się jednak okazało, że Jan, mimo podpisania tej deklaracji, nie miał zamiaru jej przestrzegać.
Co już latem 1215 roku, kilka miesięcy po jej podpisaniu, doprowadziło do wojny między królem a jego baronami. Możni wezwali do Anglii księcia francuskiego, on się Ludwik nazywał, okrzyknięto go, no, zdobył trochę ziem angielskich, doszedł aż po Londyn, w tym Londynie okrzyknięto go nowym królem Anglii. Na szczęście dla Jana jego stronnik, papież, pamiętacie, Innocenty III, obłożył Ludwika ekskomuniką za napad na innego chrześcijańskiego władcę i w ten sposób pozbawił go poparcia francuskiego króla, króla Filipa. On nie mógł wspierać osoby ekskomunikowanej. Jan powoli odbijał ziemię zajęte przez Ludwika do dnia 18-19 października 1216 roku, bo mu się pomarło. Być może został otruty, być może na skutek wypicia zbyt wielkiej ilości młodego brzoskwiniowego wina Jan zmarł. Tak zapisano w niektórych kronikach, a takie wina Jan niewątpliwie lubił nadmiernie. A może przyczyną jego śmierci była czerwonka, która też wtedy zbierała wśród ludzi na polu walki gęste żniwa. Niesławnym był królem rzeczony Jan. Stracił Anglię kontynentalną, podejrzewano go o schizofrenię, gnębił lud podatkami, charakter też nie miał, jego charakter też nie był specjalnie przyjemny. Nic zatem dziwnego, że nie zapisał się zbyt dobrze na kartach historii, a żaden więcej władca angielski nie przyjął imienia Jan. Dziś uważa się, że obok tych wszystkich wad Jan miał też kilka takich bardziej pozytywnych cech, bo zalet nie mogę powiedzieć. Był rzekomo zdolnym generałem i sprawnym administratorem. Za Jana zreformowano flotę angielską, a Anglia w przeszłości, jak wiecie, dzięki flocie zdobyła pozycję mocarstwa, prawda, światowego mocarstwa. To w czasach Jana właśnie zbudowano 104 duże galery i powołano Urząd Strażnika Galer. Urząd, który z czasem przekształcił się w Urząd Wielkiego Lorda Admiralicji, prawda? Wówczas też powstały tak zwane busi, pękate statki desantowe, zaprojektowane w taki sposób, że można było z nich zdejmować dziobówki. Różne ciekawe innowacje. Ale opinia najgorszego w historii króla Anglii przylgnęła do tego władcy na zawsze.
Tutaj dodatkową kroplę do tej czary historii niechlubnej Jana przyłożyła popkultura, wszystkie opowieści o Robin Hoodzie i tak dalej, gdzie Jan z reguły jest w taki karykaturalny sposób przedstawiany jako chciwiec i szaleniec bardzo często, prawda? Ja też nie mam najlepszego zdania o tym królu. Wspominałem, że żaden więcej władca nie przyjął imienia Jan. Z czego to wynika? W późniejszych czasach utarł się zwyczaj, że władcy brytyjscy, czy też może inaczej pretendenci do brytyjskiego tronu, na chrzcie otrzymują cztery imiona, wśród nich znajduje się imię patrona Anglii, jakichś tam poprzedników i zazwyczaj w chwili koronacji przyjmują czwarte z tych imion jako imię, pod którym panują. To jest bardzo częsta praktyka, nie pamiętam, z którego roku ona się wywodzi. W każdym razie żaden z nich nigdy więcej nie zdecydował się na przyjęcie imienia Jan. I teraz ciekawa sprawa, trochę będę abstrahował i wybiegnę znacznie w przyszłość. Książę Karol pod tym imieniem został ochrzczony, to jest imię, które nosił przez cały okres swego panowania. Charles, obecnie pretendent do tronu, nie zdecydował się na zmianę imienia, nie przyjął innego imienia, a imię Charles Anglikom się bardzo źle kojarzy. Poprzedni królowie źle kończyli, jeden z nich umarł w mękach, drugiego lud powiesił, ale do nich przejdziemy w przyszłości. Zostawmy Karola, Karola III i jego problemy, bo ich jest mnóstwo całe, uwierzcie mi. A my się już pożegnamy, dobra? Miłego dnia Wam życzę, uśmiechu Wam życzę, żeby moc Was oczywiście nie opuszczała. No i hej, hej, pa, pa.